Cześć, cześć. Trochę inaczej ustawiłam. Mam nadzieję, że coś będzie lepiej widać. Słuchajcie, przyszedł obrus, choineczka i świeczka, ale nie mam jak jej zapalić, bo mam lampę i strasznie mocno się odbija. A jak się domyślacie, po moim <laughs> super plasterku nagrywam tego samego dnia wieczorem. Muszę nagrać wtorek i środa, bo po prostu mnie nie ma, tak jak mówiłam. I w ogóle nie wiem, jak zrobiłam, że wyłączyłam komentarze, żeby nie jesteś, nawet bym nie zobaczyła. I nie umiałam ich na nowo włączyć. Mam nadzieję, że jutro pójdzie lepiej. Dobra. Czekajcie, kostki gdzieś tylko sobie rzucę. Ups. Co? A nie, to dobra. Zaczynamy. Mówię trochę ciszej, bo jeden syn śpi, a drugi tu niedaleko siedzi. Wymień ulubioną świąteczną tradycję. <laughs> Pasterka ze znajomymi, o, tak powiem. Czyli odkładam 7 zł. Nie będę ręką zasłaniać, muszę jakoś... Wiecie co, nie wiem, co z tymi łapami zrobić. One są za długie chyba. O, może tak będzie lepiej. Dobra, rzut kostką czwórką. Ups. I to będzie 2. Nie, ja muszę te pieniądze inaczej. Nawet sobie, słuchajcie, podstawkę kupiłam. Wy takie macie ładne. Stwierdziłam, a co to, jak już kupuję ten obrus. Oczywiście nie jest wyprasowany, bo ja się z żelazkiem bardzo mocno nie lubię. Więc kalendarz adwentowy. Dzień drugi, kostka, szóstka. 2. Co mamy pod dwójką? A, prezent. Nie, pod dwójką mamy, poczekajcie. 4 złote. Dobra. 4. Mówię, trochę mało będę mówiła, bo nie chcę obudzić syna. A jeszcze <clears throat> robię, znaczy samo się robi, obiad na jutro. Gotuję ziemniaki, bo kluski śląskie chłopacy moi chcą.
Więc jak wrócę ze szkolenia, to będę robiła. A dzisiaj pierwszy raz robiłam im churrosy. Wyszły, mówili jadalne. Tak jak mówiłem, ja nie jem słodyczy, więc nie próbowałam. Ale żyją. To jest chyba ok. Tutaj ja zapomniałam skreślić. Aha, nie piszę. Tu i tu. I teraz D3, D4. D3, D4. I D7. D7. Poczekajcie. Coś źle zrobiłam chyba. D3, D4, dobra. A, dobra. Czekajcie, 2. Teraz zielony. B1, B1, B5, B5. Tu. Dobra. I C2. A, 3, 5 zł, dobra. I w ogóle ten segregator ma już swój cel. Wszystkie zebrane pieniądze idą na konto dla mojego syna. On jeszcze nie wie. Nie skreśliłam, nie? C2. No nie skreśliłam. Ojejku. C2. A C6 było? Nie było, dobra. Dobrze ja to zrobiłam. No. O, mam nadzieję, że lepiej widać. I dzisiaj odłożymy, może to wszystkie takie duże kwoty powychodziły, dobra, 3 zł. 1, 3. Chociaż nie wiecie co. Wyjmę 2. Włożę 5. Ups. Dobra, to my z tym się dzisiaj segregatorem żegnamy. I teraz pewnie to, na co wszyscy czekają. Czekajcie. Jak to zrobić, żeby nie popsuć nic. Co ja mam nadzieję, że mnie słychać naprawdę. Dobra. Tak mam wrażenie, że lepiej ustawiłam. O.
Dobra. To miałam zabrać. A i miałam wam ostatnio przeczytać. Czasami najcichsze zaklęcia działają najpotężniej. Coś w tym jest. I szukamy. Mamy dwójkę. Czekajcie, teraz się nawet przygotowałam, znalazłam nożyk. Tu. Zobaczymy, co tu będzie. Jaram się i co? Kartonik mnie pokonał. I co tu mam? Kapsułki, zima, herbatki. O Jezu, ja kocham herbatki. Będę próbować. No chyba nawet zaraz pójdę, sobie zrobię. Wyzwanie zima. A, to znowu pewnie nie wiem. Tak wam pokażę. Ale śliczne. Powiem wam, zdrapek się trochę boję. Czekajcie, tak. Chyba odwrotnie złożone, mam wrażenie. O. Chyba tak powinno być. No śliczne. Na pewno będę robić, ale nie wiem, czy teraz. Wszystko bym chciała robić. Ale piękny kotek. Super. Bardzo się cieszę. Z herbatek i z wyzwaniem. Dobra. To ja Wam życzę miłego dnia. Pozdrawiam. Pa.